Pretty little baby, you say that maybe you'll be thinking of me and try to love me.
Przygotowywałam się również pracując na psychoterapii, przerabiając sobie w głowie różne swoje problemy, różne jakieś trudności. Ja przeszłam wiele przemian w życiu, więc te przemiany musiałam sobie też ułożyć w głowie, kim ja tak naprawdę jestem. Czyli jak już zaszłam w ciążę, to odkryłam ten świat macierzyństwa, świat dziecka, jaki to jest ogromny świat, inny świat. To jest inny świat, o którym nie będąc w ciąży nie miałam. Dzień dobry, dzień dobry. Dajcie znać, czy macie plany wakacyjne. Jeśli tak, to napiszcie mi, gdzie lecicie, na jak długo. No, generalnie takie pogaduszki. Słuchajcie, my już za chwilę właśnie jedziemy na wakacje. I to, co dla mnie było ważne w moim challenge'u, no to przygotować się do lata. Tak więc tak jestem zadowolona z efektów mojego trzytygodniowego challenge'u, że no super jest. Uuu, jakie nóżki. <laughs> No fajnie mi woda zeszła. I zobacz.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.